W prestiżowej SalleGaveau w Paryżu odbył się galowy koncert z okazji przewodnictwa Polski w Radzie Unii Europejskiej. To wydarzenie było wyjątkową okazją do promocji polskiej kultury na arenie międzynarodowej.
Z okazji polskiej prezydencji zależało nam na tym, żeby w Paryżu zorganizować widowiskowe wydarzenie promujące polską kulturę. I wiele miesięcy temu wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować koncert orkiestry Amadeus, orkiestry kameralnej Polskiego Radia pod dyrekcją Anny Duczmal-Mróz. I orkiestra przyjęła to zaproszenie. Ten koncert organizujemy w takiej pięknej, historycznej sali w samym sercu Paryża, w sali Gaveau. I mamy też wyjątkowych solistów, bo jest to HeleneMercier, czyli kanadyjska pianistka, oraz HyukLee, czyli koreański pianista, który mieszka w Polsce. Oni są bardzo dobrze znani, bardzo są lubiani przez publiczność. No i chyba najlepiej o tym, że są lubiani ci wszyscy nasi zaproszeni gości, świadczy fakt, że mamy dzisiaj blisko tysięczną publiczność w Paryżu, która zdecydowała się przyjść na ten koncert. Muszę przyznać, że było ogromne zainteresowanie tym koncertem i, nasz, i nawet już później było nam bardzo przykro, żeby niestety niektórym odpowiadać, że niestety nie mamy już miejsca i, i zapraszamy na kolejne wydarzenia Instytutu Polskiego, które organizujemy w Paryżu.
Na scenie wystąpiła Orkiestra Kameralna Polskiego Radia Amadeus pod batutą Anny Duczmal-Mróz.
Występy w Paryżu są dla nas zawsze ogromnym przeżyciem i wiążą się z ogromnymi emocjami, bo to znakomite miejsce, gdzie publiczność jest bardzo wyrafinowana. W związku z tym zawsze chcemy pokazać wszystko to najlepsze, co, co potrafimy. I wiemy, że wymagania są wobec nas ogromne, a to powoduje, że zawsze staramy się jak najbardziej potrafimy, zawsze pracujemy intensywnie i to nas zawsze cieszy, że możemy po prostu grać najlepiej, jak potrafimy. SalleGaveau jest salą, która ma bogatą historię. W związku z tym to dla nas zawsze zaszczyt móc wystąpić w tej sali dla publiczności i polskiej, i publiczności francuskiej. A przy takim wieczorze jak, jak Wielka Gala z okazji polskiej prezydencji w Unii Europejskiej wiąże się z międzynarodową publicznością i, i takim wyjątkowym poczuciem wyższej wagi wobec publiczności.
Koncert numer dziesięć na dwa fortepiany Wolfganga Amadeusza Mozarta wykonali wybitni pianiści HeleneMercier oraz HyukLee.
Très peu répété. On s'est retrouvé la veille du concert. On a dû répéter euh, peut-être une heure et demie euh, au showroom de Kawai et euh, on a fait une seule répétition avec l'orchestre le lendemain.
Ćwiczyliśmy bardzo krótko. Spotkaliśmy się dzień przed koncertem i mieliśmy może półtorej godziny próby w showroomie obok.
Donc il y a eu une alchimie exceptionnelle qui s'est opérée en, entre nous et euh, j'espère qu'on recommencera à faire beaucoup de concerts ensemble.
Dopiero następnego dnia odbyła się wspólna próba z orkiestrą. Między nami zadziałała niezwykła chemia, dlatego mam nadzieję, że będziemy grać razem częściej.
J'ai pas forcément pensé qu'il y avait des Polonais en fait dans la salle.
Szczerze mówiąc, podczas gry nie myślałam o tym, że na widowni są Polacy.
Euh, vous savez, la Pologne, évidemment, pour tout musicien classique, euh, pense tout de suite à Chopin.
Kiedy mówimy o Polsce, każdy muzyk klasyczny od razu myśli o Chopinie.
Et ça, ça, c'est, ça reste en nous.
Choć był w połowie Francuzem, naprawdę miał polską duszę.
Alors que bon, il était quand même à moitié français, mais enfin, il avait l'âme d'un Polonais.
Wcześniej grałam już w Polsce na festiwalu chopinowskim oraz za granicą. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy Europejczykami, a muzyka to uniwersalny język, który nas łączy.
J'ai déjà joué euh, en Pologne, au festival de Madame Penderecki.
Chopin był dla mnie po prostu numer jeden kompozytorem zawsze, od mojego dzieciństwa. I e, moje największe marzenie było zagrać na konkursie Chopina. E, to mi się udało właśnie trzy lata temu w Filharmonii Narodowej i bardzo się cieszę, że e, gram na fortepianie, ponieważ Chopin napisał muzykę na fortepian, prawda? Większość. I um, moim zdaniem on jest jedynym kompozytorem, że potrafił pisać muzykę tak głęboko i tak romantycznie, e, tylko wyłącznie dla fortepianu. No super, po prostu zagrać taki piękny koncert z taką orkiestrą, którą bardzo dobrze znam z Poznania, bo już e, grałem z tą orkiestrą, jeszcze z, z maestrą już dwa razy grałem, więc mamy bardzo dobry teamwork, tak można powiedzieć. I z wspaniałą panią HeleneMercier i atmosfera jest super dla takiej okazji zagrać, to zaszczyt dla mnie.
Publiczność miała także okazję usłyszeć utwory Karola Szymanowskiego, Ludwiga van Beethovena, Fryderyka Chopina oraz Wojciecha Kilara. Wydarzenie swoją obecnością uświetniły między innymi pierwsza dama Francji BrigitteMacron oraz Françoise Noguès, mama prezydenta Emmanuela Macrona.
Moment extrêmement joyeux.
To był niezwykle radosny moment i cieszę się, że mogłem się nim podzielić z naszymi polskimi przyjaciółmi.
Je suis très heureux d'avoir partagé avec nos amis polonais. Je suis très heureux d'abord qu'ils aient retenu la salle Gaveau.
Bardzo się cieszę, że wybrali Salę Gaveau i jestem szczęśliwy odkryciem orkiestry Amadeus, ich repertuarem oraz tym, jak ta muzyka symbolizuje radość, przyjemność i wspólne spędzanie czasu.
Et je suis très heureux d'avoir découvert l'orchestre Amadeus, euh, découvert leur répertoire et, et vu à quel point cette musique est synonyme de joie, de plaisir et de bien-être ensemble. C'est une excellente façon de faire la, la promotion de votre pays, mais c'est surtout une façon de rapprocher les peuples, parce que vous êtes polonais, moi je suis français, on ne parle pas la même langue, et pourtant aujourd'hui on a partagé la musique.
To doskonały sposób na promowanie waszego kraju, ale przede wszystkim na zbliżanie ludzi. Wy jesteście Polakami, ja jestem Francuzem. Nie mówimy tym samym językiem, a jednak dzisiaj łączy nas muzyka.
Donc la musique est un excellent ambassadeur pour faire parler de nous, pour qu'on parle ensemble, pour qu'on se retrouve ensemble.
Muzyka jest znakomitym ambasadorem, dzięki któremu możemy się porozumiewać i spotykać.
Koncert odbył się pod honorowym patronatem Ambasady R P we Francji oraz Instytutu Polskiego w Paryżu. Wydarzenie wsparły Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego R P, Instytut Polski w Paryżu, Województwo Wielkopolskie oraz liczni partnerzy i sponsorzy.
Będziemy obecni na Festiwalu Książki, który w kwietniu odbędzie się w Grand Palais, także będzie wielkie polskie stoisko. Przygotowujemy to we współpracy z Instytutem Książki, z Instytutem Adama Mickiewicza, także polscy autorzy przyjadą do Paryża i będą, e, będą prezentować swoje książki. Mamy również w planach koncert Karola Mossakowskiego, czyli znanego polskiego muzyka młodego pokolenia, który tutaj jest e, organistą w kościele Saint-Sulpice, który osiemnastego maja będzie, odbędzie się jego światowa premiera jego utworu, uwertury, także też jesteśmy patronem tego wydarzenia. I oczywiście Chopin Jardin, czyli nasz taki flagowy projekt, zawsze w czerwcu, cykl pięciu koncertów w plenerze, koncertów, które przeniosły się z Łazienek do Paryża już blisko szesnaście lat temu i te koncerty również będziemy organizować, również z okazji polskiej prezydencji i będziemy również obecni na Nuit Blanche, czyli takim wydarzeniu kulturalnym w Paryżu siódmego czerwca. Zaprezentujemy taki performance rzeźbiary w ramach właśnie tego programu. Także tych wydarzeń jest naprawdę bardzo dużo. Zawsze zapraszam, żeby śledzić nasze media społecznościowe, naszą stronę internetową, gdzie o wszystkim informujemy na bieżąco i staramy się, by polska prezydencja również w tym obszarze kultury we Francji była widoczna.
Galowy koncert w SalleGaveau na długo pozostanie w pamięci uczestników jako wyjątkowe wydarzenie artystyczne i kulturalne, podkreślające znaczenie polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach P P T V.